Następną formą wypowiedzi jest opowiadanie. Opowiadanie polega na ukazaniu wydarzeń w sposób fabularny. Ma charakter fikcyjny. Zazwyczaj wydarzenia są opisywane chronologicznie. Utrzymany jest ciąg przyczynowo-skutkowy. Opisywane zdarzenia występują w takiej kolejności, w jakiej się faktycznie wydarzyły. Składa się z trzech części: wstępu, rozwinięcia i zakończenia. Ta forma wypowiedzi pozwoli Wam na rozwinięcie swojej wyobraźni, na wykazanie się pomysłowością i bogactwem słownictwa. W rozbudowanych opowiadaniach na wyższym poziomie wprowadza się również dialogi, czyli rozmowy bohaterów. W podsumowaniu może pojawić się puenta, czyli jakieś pouczenie płynące z opisywanych wydarzeń, a także może wystąpić w rozwinięciu retardacja, czyli opóźnienie akcji poprzez opisy przyrody, czy ludzi, czy przedmiotów, bądź też na przykład jakieś rozważania odautorskie. Możecie przedstawiać wydarzenia tak, jakbyście byli ich uczestnikami, bądź tylko obserwatorami. Możecie także w opowiadaniu zwracać się bezpośrednio do swojego odbiorcy lub zrezygnować z tego. Przydatne słownictwo. Do wstępu, na przykład dawno, dawno temu, pewnego dnia, razu, działo się to i tak dalej. Do rozwinięcia. Zarumienił się, westchnął, wyszepnął, krzyknęła nieoczekiwanie, powoli, podczas gdy o zmroku, lada moment, wkrótce i tak dalej. Te wyrażenia służyć mają po pierwsze do komentowania zachowań bohaterów, po drugie do utrzymania pewnego właśnie porządku chronologicznego. Do zakończenia. Tak oto zakończyły się przygody i tak dalej, i tak dalej. Nikt nie spodziewał się takiego rozwiązania sytuacji. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o poszczególne zwroty pojawiające się w każdej z części opowiadania, są one zależne od Was samych i od tego, w jaki sposób chcecie ukształtować poszczególne właśnie części. Wstęp i zakończenie powinny być krótkie. We wstępie wprowadzacie czytelnika w tematykę i problematykę opisywanych wydarzeń. W zakończeniu możecie zawrzeć właśnie krótkie podsumowanie, odpowiedzi na jakieś pytania, czy dopowiedzieć brakujące fakty, a także, tak jak już wspomniałam, możecie posłużyć się puentą, oceną danych wydarzeń. Możecie także napisać, jaki ona miała wpływ na Wasze życie. Jeżeli wcześniej pisaliście Umiejscowiliście siebie w akcji jako jednego z bohaterów. Aby ułatwić sobie zadanie pisania opowiadania, możecie stworzyć plan. Po pierwsze, napiszcie, jakie są okoliczności wydarzeń. Po drugie, określcie czas, w jakim odbywają się te wydarzenia. Po trzecie, napiszcie wydarzenia w odpowiedniej chronologicznej kolejności. Po czwarte, jeśli piszecie w pierwszej osobie, powinniście wspomnieć o swoich uczuciach i reakcjach. W podsumowaniu możecie skomentować opisywaną historię, postępowanie głównego bohatera, nawet jeśli uczyniliście nim samych siebie. Następną formą wypowiedzi jest opis. Opis, czyli dokładne zobrazowanie, ukazanie, opisanie właśnie kogoś lub czegoś. Możecie dokonać opisu przedmiotu. Musicie tutaj pamiętać o tym, aby zawrzeć informacje o jego kolorze, kształcie, o tworzywie, z którego został wykonany. Możecie napisać ogólnie lub skupić się na jakimś szczególe. Jeśli opisujecie obraz lub zdjęcie, musicie napisać koniecznie, co ten obraz lub zdjęcie właśnie przedstawia, jaki nastrój w Was wywołuje, jakie na Was wywiera wrażenie. Jeśli piszecie na przykład o prezencie, możecie napisać, z jakiej okazji go dostaliście, czy od kogo, czy cieszycie się z niego, czy raczej nie. Możecie także napisać, co Wam opisywany przedmiot przypomina, z czym Wam się kojarzy. Możecie także dokonać opisu wnętrza pomieszczenia. Gdy chcecie opisać jakieś pomieszczenie, musicie najpierw skupić się na jego kształcie, następnie ustalić sobie kolejność opisywanych przedmiotów znajdujących się w danym pomieszczeniu. Powinniście zwrócić uwagę na relacje przestrzenne między tymi przedmiotami. Na przykład, nie wiem, lampa znajduje się na biurku, biurko znajduje się naprzeciwko okna i tak dalej, i tak dalej. Możecie wybrać sobie także stronę, od której zaczynacie opis, na przykład od prawej do lewej, czy od lewej do prawej i tak dalej. Możecie zawrzeć swoją opinię, to znaczy, czy podoba Wam się to pomieszczenie, czy nie, co byście w nim zmienili i tak dalej. Opis krajobrazu to opis jakiejś okolicy, jakiegoś fragmentu przyrody. Powinniście zwracać tutaj uwagę na nastrój, jaki w Was wywołuje, nastrój, jaki panuje w danym miejscu. Możecie wskazywać na jego urok bądź elementy, na przykład budzące trwogę. Najlepiej, jeśli wyobrazicie sobie, że stoicie jakby z zewnątrz i obserwujecie bądź przyglądacie się obrazowi, który go przedstawia. Zwracajcie uwagę na kolorystykę, na porę roku, porę dnia.
Czy przedstawia on góry, czy jezioro, czy las i tak dalej, i tak dalej. Musicie pamiętać, że możecie spotkać się z poetyckim obrazem przyrody, który można spotkać zarówno w poezji właśnie, jak i w utworach prozatorskich. Opis miejsca to zwykle połączenie opisu przedmiotu i opisu krajobrazu. Opis miejsca to na przykład opis jakiejś okolicy, miejscowości, w której mieszkacie na przykład. Powinien być bardziej szczegółowy niż opis przedmiotu, ale bardziej konkretny niż opis krajobrazu. Opis postaci. Musicie pamiętać, że opisując jakąś postać człowieka, najlepiej jest zacząć od góry jego ciała, czyli od głowy, od koloru włosów, oczu, kształtu nosa, informacji na temat uszu, czy są małe, czy duże, odstające, czy nie, od kształtu ust, kształtu twarzy i tak dalej. Potem opisujecie jego sylwetkę, czy jest gruby, czy szczupły. Możecie także, nawet wskazane byłoby, żebyście podali informację o tym, w jaki sposób się ubiera, jak się zachowuje w jakiejś tam konkretnej sytuacji. Powinniście zawrzeć, na przykład też w jaki sposób się wysławia. To jest też bardzo ważne. Powinniście pamiętać o wszystkich informacjach, które dadzą odbiorcy tego opisu jakiś właśnie obraz danej osoby. Opis sytuacji to inaczej relacja z jakiegoś wydarzenia, z tego, co widzieliście na podwórku, w szkole, na ulicy. Pisząc opis sytuacji, musicie wyobrazić sobie, że jesteście jej świadkiem, jeżeli tym świadkiem faktycznie nie byliście. Opis sytuacji to forma łącząca sprawozdanie oraz opowiadanie. Następnym, ostatnim już typem opisu jest opis przeżyć wewnętrznych. Jest to opis doznań, uczuć, emocji. Jest to chyba najtrudniejszy typ opisu do stworzenia, ponieważ o uczuciach jest w ogóle bardzo trudno mówić. Umiejętność opisywania swoich uczuć, przeżyć, stanów wewnętrznych bardzo często okazuje się przydatna w kontaktach z innymi ludźmi, więc warto o to powalczyć, warto się nauczyć. Ostatnią już formą wypowiedzi jest charakterystyka. Charakterystyka to przedstawienie postaci. W szkole tworzycie charakterystykę postaci literackich najczęściej. Pisząc charakterystykę, musicie przedstawić daną postać, daną osobę i przeanalizować jej zachowanie w jakichś sytuacjach, jej konkretne reakcje, przyzwyczajenia itd.
Pisząc charakterystykę, nie możecie zapomnieć o kilku elementach. Po pierwsze, jest to wygląd zewnętrzny, czyli to, jak ktoś wygląda. Po drugie, jest to usposobienie, czyli to, jak bohater zachowuje się, jaki jest z natury, jaki ma temperament, jakie ma usposobienie, czy łagodne, czy gwałtowne, pogodne itd. Charakter to wszystkie cechy wewnętrzne danego bohatera ujawniające się w jego działaniu, także w sposobie mówienia. Intelekt i uzdolnienia. Tutaj możecie napisać o wszystkich umiejętnościach danej postaci, o tym, co umie właśnie, czego nie umie. Możecie także, jeżeli chodzi o intelekt, napisać, czy jest mądry, czy głupi. Osobowość to wszystkie te cechy, które sprawiają, że dany człowiek jest inny niż pozostali ludzie. Powszechnie uważa się, że jeżeli ktoś ma osobowość, to jest postacią wyjątkową, wybijającą się ponad tłum, natomiast tak naprawdę osobowość jakąś tam, bardziej lub mniej barwną, ma każdy człowiek. Charakterystyka jest połączeniem dwóch form wypowiedzi: opowiadania i opisu. Jeżeli podajecie cechę charakteru bohatera, musicie napisać, dlaczego taką właśnie cechę u niego wyodrębniacie. Poprzeć ją jakimś konkretnym przykładem zachowania i tak dalej. Jeżeli zastanawiacie się, czy bohater w danej sytuacji postąpił dobrze czy źle, to mamy do czynienia z sądem nad bohaterem. Charakterystyka jest tekstem raczej subiektywnym. Musi pojawić się w niej element oceny piszącego na temat opisywanego. Charakteryzować możecie zarówno postaci literackie, jak i kolegów, swoich kolegów, nauczycieli, rodziców itd., itd. Zanim rozpoczniecie pisać charakterystykę, powinniście zgromadzić sobie słownictwo potrzebne do realizacji poszczególnych jej punktów. Charakterystykę należy rozpocząć od podania informacji na temat informacji ogólnych, np. dotyczących imienia, nazwiska, pseudonimu, wieku, koligacji rodzinnych, jeżeli jest to ważne z punktu widzenia waszego wypracowania. Czyli potem przechodzicie do opisu wyglądu i tak dalej, i tak dalej. Realizujecie poszczególne punkty. Można wyróżnić kilka typów charakterystyki. Ze względu na jej formę realizacji możemy wyróżnić charakterystykę bezpośrednią, czyli formułowaną wprost przez autora, oraz charakterystykę pośrednią, zawartą w słowach, opiniach innych bohaterów na temat danego właśnie opisywanego bohatera.
Czy też zachowaniu i sposobie bycia, mówienia samego opisywanego bohatera. Ponadto wyróżnić możemy charakterystykę statyczną, która zawiera cechy stałe, które wskazują na to, że charakter bohatera nie uległ zmianie, jest jednoznacznie dobry lub zły. Osoba, którą charakteryzujemy, może być uznana za przedstawiciela danego typu człowieka, może być wzorem do naśladowania lub bohaterem godnym potępienia. W opozycji do charakterystyki statycznej mamy charakterystykę dynamiczną, która ujmuje cechy bohatera na drodze jakiejś tam przemiany. Bohater zmienia się w zależności od przeżyć napotkanych na swojej drodze ludzi, doświadczeń życiowych. Charakterystyka indywidualna opisuje jednego konkretnego bohatera. Charakterystyka porównawcza jest nieco trudniejsza od indywidualnej, zestawia się w niej przynajmniej dwóch bohaterów. Charakterystykę porównawczą możemy napisać na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy opisać najpierw jednego bohatera, potem drugiego i na końcu dopiero ich porównać, lub prowadzić charakterystykę obu bohaterów równolegle. To jest nieco trudniejsze od prowadzenia charakterystyki na pierwszy sposób, o którym powiedziałam. Charakterystyka środowiskowa to opis danego środowiska lub grupy społecznej na tle całego społeczeństwa. Możecie w szkole spotkać się z poleceniem opisu charakterystyki na przykład szlachty w Panu Tadeuszu. Charakterystyka częściowa skupia się na opisaniu jednej tylko strony bohatera, na przykład tylko wyglądu bądź tylko charakteru. Zwykle macie to zasugerowane w temacie wypracowania. Charakterystyka całościowa dąży do tego, aby ukazać jak najwięcej cech dotyczących danego bohatera, odnoszących się zarówno do jego wyglądu, jak i charakteru, typu zachowań itd., itd.